Siema, siema, witam bardzo, bardzo serdecznie, czy JoJo, czy JJ Bawi. I dzisiaj nowa seria, w której będę wam pokazać ciekawostki z Minecrafta. Dzisiaj dziesięć rzeczy, jak się można zabić, na przykład tu. Ale dzisiaj jest ze mną też mój kolega.
Hubi jeden, dwa, trzy, cztery.
Właśnie Hubi jeden, dwa, trzy, cztery. Właśnie Hubi jeden, dwa, trzy, cztery z nami jest i my się dzisiaj zabijemy.
Tak.
Tutaj jest łóżeczko i żeby to się udało, musimy trochę pobiegać, bo musi, musimy mieć, bo nam się życie nie może odnawiać. I w...
A J J, ale jak już wszystkie kowadła nas spadną, to już zginiemy na dobre.
No nie, bo przecież my się respi-, respiliśmy w innym miejscu. Oczywiście, no dobra. Sobie hop, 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 hop. Dobra, tyle już chyba wystarczy. Dziwicie się, co to za tabliczki? Jedynka, czyli że pierwszy sposób.
Czas na demolkę.
A ja. Brawo! Zobaczcie, ile kowadeł. A teraz pora na gorący prysznic. Zobaczcie. Tutaj jest wiaderko, w którym się pisze zbierz lawę. I pora do gorącego prysznicu. Dobranoc, gorący prysznic.
Mega gówno.
Gorący prysznic. Ło! Tego się nie spodziewałem, ale cóż. Fuck!
I U.
Oj, chciałem wam powiedzieć mój nowy skin. Ciągle mam nowe skiny, powiedz.
Wgrywam.
Dobra, teraz zobaczcie.
Wgrywam do Explorer.
Dobra. No to tutaj spawnuj moba. To chyba jedno nam wystarczy. Kuźwa. I tutaj się chciałem zamknąć w bedrocku i zrobić coś z creeper. Creepcio! Brawo, creeper. Pierwszy raz się cieszę, że creeper mnie wykabumuje. Lecz ta lawa nieprzyjemna. To jest trójka. Tutaj ta rzecz spawnuj moba. I tutaj czwórka. Musimy wejść na to. Ale to jest w skrzynce. O właśnie, to jest stone'a. Weźmiemy calusieńki. A kilo, gdybyśmy mieli jakiś błąd. I skoczymy do tej wody. To tak naprawdę jest...
A, nie powiem. Już sami się przekonacie, co to jest. Kiedyś. Może.
Chyba teraz. Chyba teraz.
No. Zobaczcie, jak to epicko wygląda. Dobra.
Nie.
Dosyć pierdzielenia.
Nie bekaj.
Dobra. Hop.
Skacz.
Papa! Kurde, nie zabiłem się. Nie zajumałeś.
I ja to, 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 to wejdź do lawy, J J.
No dobra. Ym, to zróbcie jakiś więcej drzewek po prostu, okej? Ja nie za bardzo tego testowałem, a więc...
Bo to jest mapa od widza jednego.
No dobra.
Jaki miał nick J J?
Nie. Żartowałeś, nie?
Nie.
Ty żartujesz.
Żartowałem.
No, a zwykle on żartował, bo to jest wełna, ale skoczyłem gdzie indziej. I trójka.
Work up. Ja.
Piątka.
A ile ma być właśnie tych zabić?
Nie wiem, dziesięć? Ale nagroda z- dla nas wtedy będzie. Powiesz coś o tej nagrodzie?
Ta. Diaksy.
No, może coś, no innego coś wy, wyprodukowałem. I zobaczcie. To jest też do was trochę. Kuźwa, co to tutaj diaksy? Zobaczcie. Nie, ja se nie widzę żadnej lawy, kurde! No i wiecie. Uważajcie dlatego przy diaksach, bo was, bo was lawa może pierdyknąć.
Zawsze jest lawa. Nie przeklinaj, bo, nas, bo ciebie dzieci oglądają.
No, nie wiem. Ale zobaczcie, fuck, ile lawy. Ja następny odcinek z poradnika chyba tutaj nie nagram na tym serwerze. O, diaksy przeżyły.
Jej.
No to ja diaksy w rączkę. Mam dwie diaksy w rączkę, diaksy w rączkę. To szóstka.
To idź po drewno jeszcze. Kajlow.
I kilof i zobaczcie, to mnie zajomie. Tyle żwiru.
E, wie, to nie jest żwir, tylko kamyk.
Żwir, zobacz.
Tyle sposobów, by umrzeć.
Umrzeć.
Jest tyle sposobów, de, de, by dednąć.
Tyle sposobów, by zenonąć.
Czemu ci te, ci te tak H P mało spada?
No dobra, no to mi już dodamy. Nie próbujcie, dzieci, tego samego w domu.
Nie, za, nie zakopujcie się piaskiem.
Tak, bo się jeszcze udusicie na prawdziwo. Kurde! Fuck, jak to w to mogło wpaść?
Tam jest woda, J J.
A dobra tam. W sumie to już mam jedenaście śmierci za sobą. Nie, nie, co ja mówię, co ja pierdzielę. Dobra, tam wali to. Tutaj już byliśmy. O, kilo jeszcze przeżył. Fajnie, wszystko przeżyło.
I tu siódemka. Nazwałem to dość dziwnie. Rozpierdol się. Nazwałem to kowadłem. Tak sobie nazwałem. A chodzi tu o to, żeby sobie zbudować coś z T N T.
I potem to wypieprzyć w górę.
Wypieprzyć w górę. W górę, w górę.
Mogę J J zbudować?
Hmm.
J J, please.
Ty się podsadzisz.
Niepotrzebnie do ciebie przyjechałem wtedy. To, to wtedy, to potem.
Mm, dobra. I wysadzaj.
Jeszcze nie. Kaboom, motherfucker. Surprise, motherfucker. Czemu to się nie jara? O. Ogień.
I bum będzie.
Kabumba.
Będzie bum.
To nie ja.
Udało nam się.
To nie byłem ja.
Byłeś, byłeś.
Nie kłam.
To ty byłeś.
Nie kłam.
To ty.
Nie.
Mm, dobra. No to teraz... To już byliśmy. Zobaczcie, jaką fajną dziurę zrobiliśmy. Hubik, zobacz.
Jolo.
No, duża. Fajnie.
Idziesz do następnego.
I ósemka. To będzie mikstura. A wiecie jaka? Nie wiecie, to sobie zobaczycie. Tylko nikt nie zdradza.
A masz mętną wodę?
No, no. Najpierw to. I my sobie poczekamy.
Kilka godzin.
Nie! No to kilka minut sobie poczekamy. Możemy sobie uczynić lekcję pływania, a ja nawet jakieś stworzenia z nami zginęły. Czy to nasza expa? To chyba nasza expa sobie pozbieramy. No i... No dobra, no to... What?
The fuck?
To nam rozwaliło coś. No rozwaliło kawałek naszego...
Odcinka?
naszej rzeczy.
What the fuck?
Albo nie. Fuck, noc się robi.
To jest... No już zrobiłeś tą miksturę.
Jeszcze nie.
Teraz.
Jak tam wiecie, co chcę zrobić? Jeśli wiecie, to... to nie mówcie.
Co to działa? Wiem. Tyle sposobów, by umrzeć.
Co do chu... Ja. No dobra, nie powiem, co tutaj by się stało. Dobra. Sora, sora, bardzo sora. Sora, wymsknęło mi się.
Bym się zesikał.
Ale jakiś fajny odgłos mamy, śmieszny jakiś odgłos.
Mogę, mogę ja wypić potkę i sam damage?
No i wiecie, jaka to potka? Powiedz.
Sam damage!
No to chlejemy do końca.
Coś źle zrobiłeś. Coś źle zrobiłeś.
Czekajcie, czy ja coś źle zrobiłem? Czekajcie. Coś tutaj mi nie zadziała, bo... Coś tutaj mi nie zadziałało, fuck. Wiecie co, ja coś muszę zrobić na kreatywie, szybciutko.
Wypij potion i sam damage. Co wzięła się w
Nie.
J J, która godzina?
Nie wiem.
To sprawdź.
osiemnasta czterdzieści.
Za dwadzieścia minut idę na autobus.
No dobra. No to teraz... Ja muszę to zeżreć, żeby było fajne zakończenie.
Oświecam cię.
No i dobra. No to ja to zeżrę. Ale najpierw muszę mieć...
Komórki.
Najpierw muszę wybiegać to. Czy ja gram? No to ja sobie przyłączę na normal. Bo to chyba szybciej szło.
A czemu nie by, a będzie challenge jak e, J J?
Nie wiem.
D, e, portal do Netheru i spalenie w lawie.
Dobra.
Co to działa, nie dowiemy.
Dobra.
Zginiemy raz, dwa, trzy.
A dobra, mi się coś nie udało, nie będziemy niepowodzenia robić jakiegoś pierdolnego. Dobra, już nieważne.
A dziewiątka, zobaczcie. To spadek z próżni. Nie no, zobaczycie, to nie jest spadek z próżni. Fuck. Takie duży przelot.
Nie powiedziałem zginąć, bo to była woda.
I finał. No to sobie jeden z moich ulubionych bloków sobie postawię na śmierć. Tak sobie postawię mój jeden taki fajny blok. Dobra, no to ja wsiadam. What? O! Kuźwa. Jebane. Wow. Wow, szybciej. Dedaj pan, dedaj. Dedaj. Dobra, to będzie trwać wieki. Dlatego ja muszę to wybiegać. Ja muszę wybiegać, ja sobie pobiegam. What the fuck?
Ile jeszcze?
No dobra, to też nie zadziałało. Sorry, sorry. No to ja przejdę do tej naszej nagrody. Już przejdę do tej naszej nagrody, bo
Pobawmy się.
to jest wódka. Właśnie tak. Cały stak wody.
Do tej dziury.
No to my sobie wychlejemy ten cały stak wody. I chlej, chlej, my, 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 my. Koniec. siedemnaście, siedemnasty level, dobra.
Halo?
Dobra, no to mamy jakiś... No to subskrybujcie, łapkujcie do następnego odcinka. Pa, pa!